Dobra, co ja robię? Czekaj, wracając, 20 tych karteczek będzie, 20 karteczek to będzie 200 na 4, czyli razy 5.
Tara, tara.
Ja Jeżeli wyjdzie wynik poniżej 7, usuwam kanał. Po prostu. Bo jestem tak pewny swojego uroku rzeczywistego, swojej przystojności i tego, jak teraz wyglądam, w nowej fryzurze chociażby, że no po prostu mogę takie coś zrobić, nie? I jak będę miał milion i randkę z Mają, to mogę później randkę przenieść do mnie do domu. Nie, no ja liczę na to, że żaden debil nie zbiera na randkę z Mają, no bo to po prostu już... Ciekawy jestem w sumie, jak ty wyglądasz. Jak taki gościu, jak może taki gościu, który zbiera punkty na randkę z jakąś dziewczyną, której nie znam, wyglądać? Bo widziałem, jakie osoby do Mai piszą. Ja widziałem, kurwa, widziałem, jakie osoby piszą do Mai, nie? Że jest kochana i że jest przepiękna. I to albo są typy, które mają 16 lat i mają wąsa, wiesz co chodzi? Albo to są typy, które mają 50 lat, dziecko i zdjęcie z żoną, taką wiesz, co brwi ma namalowane. Serio ci mówię. Dobra, czekaj. Ile to jest karteczek? Raz, dwa, trzy. Raz, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
Siema 4 men. Siema, siema.
siedem, osiem.
Yo. Siema.
Dobra, tak mi
Jak chcesz pisać na czacie, musisz wykupić tego super czata, bo dzisiaj tylko super czaty będą włączone, jakby co, nie?
Przepraszam, będę już Ile ja powiedziałem, to do ilu doliczyłem? Do ilu ja doliczyłem rzecz tych? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Pogoda do dupy, więc stream z domu.
Dobra, mam. Kurde, ale przydałby się, wiesz co by się przydało? Kuferek by się jakiś przydał. Kuferek jakiś by się przydał. Oh, fuck. No dobra, no już bez kuferka.
Kuferek, tak, kuferek.
Serio. No kuferek po prostu, żeby wiesz, żeby to 40 karteczek, ale to będę chodził do pierwszej rano.
Mistik. 25 zł 1 grosz.
Wow, ile?
Zrób więcej tych karteczek.
Ej, zrobimy tak. Część anonimowa, a część nieanonimowa. Po prostu. I 20 będzie anonimowa. No, tych. No to do jakiego kuferka by wolno to wrzucało?
Anonimowych. <laughs> Siema wszystkim, siema, yo, yo.
Daj mi pomysł na szybko. No kurde, burza mózgów. Gdzie mogą wrzucać to, żeby było, wiesz?
Żeby to było, żeby fajnie to się zbierało. No kurwa, ze szklanką będę chodził po jakichś złotych tarasach czy gdzieś, no pojebało cię. Jak kurwa do szklanki? To da, poważnie się pytam. Nie do gaci, puchar. Gaci, szklanki, koszyk sklepowy.
Tak. <laughs> Do majtek.
Cipy.
<laughs>
Puszka dzika pusta. Wow. Ten, kto to napisał, oby ci naprawdę w życiu się dobrze powodziło, gościu.
Siema, yo.
I serio życzę ci, żeby twoja inteligencja ci się przydała.
<laughs> Yo, yo. Dobra, włączę wam ten czat, bo
Dobra, to zaraz później.
<laughs> nie dacie rady.
Musimy koniecznie się nie spóźnić.
Siema, siema, yo, yo. Ale mongo.
To jest, poczekaj. Nie wiem, co to jest w ogóle.
Chyba cię <laughs> pojebało.
Meduza mi polecił Dragon Łódki jakieś.
Nic mnie nie pojebało.
Adrenalinę.
Co ty tutaj?
Chuj, że to kosztuje 400, ale...
4 memy.
Co to jest za wiadomość tekstowa znowu?
No.
Witam, to ja, AI Nowy Statek.
Co tam u was? Co tam? Co tam?
Nasz projekt się rozwija, dlatego potrzebujemy dofinansowania 20 zł.
Jak pogoda?
20 PLN na Betclica, żeby wygrać więcej. Jaki debil to jest. A czekaj, czy ty jesteś jakiś debil? Czy takie rzeczy mi piszesz? Ej, tak poważnie teraz wam mówię, jak ktoś z was miał raka.
No.
Cipkomat.pl.
Co tam? Co tam powiecie ciekawego?
Ja nie wierzę, że taka strona istnieje.
Już możecie pisać.
No właśnie.
Macie czas włączony.
Ej, dobra, ludzie, którzy mieli jakieś problemy z rakiem czy coś, to mogą napisać do mnie na Instagramie, fajnie zaraz.
Halo, alohomora.
Ej, dobrze wyglądam na ocenę, bo ubrałem się dzisiaj fajną. Taki klasyczny, czyli wiesz, dres i ten, i koszulka, żeby po prostu, bo dziewczyny lubią taki właśnie luźno ubrany, bardziej wiesz, bardziej taki standard i tak dalej, nie? Git? Żeby była, wiesz, szczera ocenka, nie?
Git, git.
Tylko nie mam butów, nie mam butów, to jest problem, mam uwalone.
To se kup. Kup se buty.
Ale wiesz, debilu, Sylomet Zatolin, wiesz, że tak się nosi teraz? Tak ludzie się noszą teraz? Że oversize to się nazywa? To kumasz?
Pani w urzędzie sklepowym powiedziała mi, że
Jak masz raka, to już papa, jest chemia i koniec dolarów. Właśnie, wiesz co, boję się, że ja skończę tak jak pan Jakubiak.
o, bo to duże to i grozi. Ta dupa ci grozi, a nie.
Kurwa, no oby nie, no to by było bardzo niemiłe.
Ty.
Ze strony życia, nie? Dobra, czekaj, ja muszę dotrzeć tu Wybrzeże Kościuszkowskie. O ja pierdolę, gdzie ja tam zaparkuję, many?
Pusto cię mogą sprawdzić. Raz, dwa, raz, dwa. No. A nie mnie.
Z Burakowskiej.
No. Dokładnie, ciebie, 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 tak. Ciebie mówię.
Ja pierdolę!
Kładka rowerowo-piesza na Pragę. A to może to jest pan, tak?
Stary, ale ty nie kapujesz czegoś, że podatek się od donate'ów odprowadza raz na miesiąc?
Czym ty jesteś jednym, co? Czemu masz kebab? Nie mam kebaba na.
Nie codziennie? Czyli jak dzisiaj zarobiłem, to za miesiąc przychodzi mi faktura i na podstawie tej faktury idę do urzędu skarbowego i się rozliczam.
Debilu! A przepraszam bardzo, co jest złego, kurwa, w kebabie? Kebab to jest ciasto, lawasz. Lawasz, turecki lawasz, kurczak do tego i sos, i sałatka.
Dzbanie głupi.
To jest bardzo zdrowe jedzenie, się nie różni niczym od kotleta tak naprawdę, z ziemniakami i surówką.
Siema wąski.
I dobry jest na oczy, ma takie dobre na oczy.
Jesteś w bazie? Nie, nie, jestem w domu. Kiedy drunk stream?
Jak coś.
Na razie nie piję.
Nie masz, masz tuszę większą niż... No ty jesteś kurwa tusza większa niż słoń, debilu. No dobra, no ustalmy, że wychodzimy.
No to wszystkie poprzednie, co były, to już są rozliczone.
Jaka pogoda w ogóle jest na rejonie dzisiaj?
A te, co teraz, to dopiero będą rozliczane.
Warun chyba XL, co pisaliście?
No.
Oj, może być problem z warunem, ale zobaczymy. Ostrzeżenie przed umiarkowanym wiatrem, ja pierdolę.
Co? Żebrałeś ostatnio te donaty na flaszkę, czy coś tam innego?
Porywa do 160 kg. Ty, a ja nagram kota na kamerkę.
Nie, nie, nie żebrałem nic.
To powodzonka, kurwa, z waszymi uszami, człowieku, na łódce jeszcze szybciej. <laughs> No powodzonka wam, nie? Bo dostałem tego kota na kamerkę, ale nie umiem go przyczepić. Zjebałem strasznie. Tak samo, człowieku, jaki jestem idiota.
Pozdrów Tobiasza z Bełchatowa.
Wiesz, co ja zrobiłem?
Pozdrawiam.
Przez to, że mi się śrubki zgubiły do wiatraczka w plecaku, myślałem, że jestem kurwa geniuszem. Poszedłem po kropelkę za 15 zł do kiosku. Wziąłem kropelkę i przyczepiłem ten wiatraczek na
Jak ZUS-u ile płacą? Nic nie płacą. ZUS-u się nie płaci.
super glue. I okazało się, kurwa, że go przyczepiłem tak, że on się nie rusza, nie? No zjebałem strasznie. Ja musiałem go odczepiać później. A już naprawdę sobie przybiłem samemu piątkę. Sprawa wagi Burakowskiej. Oj, ale śmieszne AI. Ale śmieszne.
Lipa? Czemu lipa? Czemu lipa?
Nie wiem.
Ale będę z tobą duszą.
A ja będę z tobą... Dobra, zobaczmy jeden stand-up i wychodzę. Z ciekawości.
Idziemy spacerek na... Mam dzisiaj dla was niespodziankę.
Ta, Mongol ponad problem.
Że no, dali mi grubego zboczeńca na scenę i nie wiem, myślą sobie, że zobaczyli mnie jak ciasto, oni nie wiedzą, że jest gruby.
Aj. Oj, widzowie, widzowie, widzowie. U was też tak pada, czy nie? Witam wszystkich, siema Alex.
Co do tego, że jest zboczony, to ostatnio mega przegina pałę i no nie wiem, <laughs> zestresowałam się.
<laughs> Zestresowała się.
Ale dobra, sekunda, spojrzę w moje notatki. No, po prostu jest to mały gnój i ciągle mnie wyzywa i jest zboczeńcem.
Mały gnój. <laughs> Mały gnój.
No nie taki mały, bo ostatnio jak widać trochę mu się przytyło.
Ej, czemu nigdy ja nie poszedłem na stand-up? Ja pierdolę, ja tak lubię stand-up, a nigdy nie poszedłem na stand-up.
Siema Kasper, pozdrawiam.
Ej, wiecie, tylko wam pokażę.
Jak życie, mordo? Pomalutku.
Szumi, nie szumimi. Szum. Kurwa, to jest ten gościu, to jest 1 do 1 mój humor. Znacie go?
Bardzo, bardzo mi miło.
Ale czekaj, daj mu minutę, daj mu minutę, proszę cię. Jak się nie zaśmiejesz, to jestem chujem, to jestem chujem. Minutę obiecuję i wychodzę. Daj mu minutę.
A co Kacper?
Szybko przestaliście.
No pozdrawiam Kacpra, no chciał się go pozdrowić, to pozdrowiłem.
Początek, to trwało nieważne. Od razu zanim to zaczniemy, muszę zadać pytanie, czy ktoś był na moim występie, czy ktoś mnie kojarzy, ktoś coś, ktoś jakoś, mniej więcej, trochę, jakoś.
Ten wyżej, nad tobą.
Mhm. Bardzo mi się podoba entuzjazm moich fanów, że na pytanie, czy byli na moim występie, odpowiadają tak.
Dobra, ale czekaj, daj mu jeszcze pół minuty.
Super. Bardzo mi miło.
Dobra, wypierdalasz, Marcinus. To jest bezbekowe po 10 sekundach. Ty jesteś bezbekowy. To nie nadajesz się na ten czat. Daj mu kurwa czas. Debilu, nie da się rozśmieszyć w 10 sekund.
Czuję, że jestem trochę znany. Nie na maksa znany, tylko także trochę.
Czekaj.
Także jestem na granicy sławy, ale jeszcze jej nie przekroczyłem.
No to wąski, pij sobie, pij.
Macie, o co mi chodzi? Ostatnio na przykład miałem występ w hełmie, w tym mieście, nie to, że w kasku. I sobie chillowałem przed występem, tak jak sobie tutaj po prostu chillowałem i przed występem podeszła do mnie dziewczyna, spojrzała się na mnie i powiedziała: o, będziesz stand-up? Na co ja powiedziałem tak, owszem. Na co ona powiedziała, a będzie ktoś znany? No ewidentnie nie, no.
Kiedy? Jak się pogoda poprawi.
Granica sławy. Jeszcze do końca jej nie przekroczyłem, chociaż ostatnio
Dobra, odpalę plecak, odpalę plecak już, ale słuchaj.
Na razie pada deszcz.
swoją drogą znany w Uberze. Wsiadłem do środka, kierowca się odwrócił i powiedział: pan Piotr?
To mój żart.
Morris. 8 złotych.
Na maksa zapomniałem, że nie macie
Tak, <laughs>
Napisałem
Ubera.
tak, dokładnie wąski, no.
Dobra, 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 cały.
Na razie tak będziemy zamulać, no.
Przypadek tego nie słuchaliście.
Dopóki pogoda się nie poprawi, to wiesz, będziemy tak zamulać.
Bo wiecie, o co chodzi z Uberem, wiecie, o co chodzi z Uberem.
Idź Dominika do psychiatryka.
Czy mogłem spytać się wcześniej? Mogłem, miałem tą opcję.
No.
Była opcja sprawdzenia tego, ale nie bać się pewnie.
No, zarobek spoko.
Nieważne.
Nie, nie ma dachu, ale już jest w paczce spakowany, więc
To tylko początek.
Mam plecak.
jutro będzie zakładany.
Ale nie wiem, czy ja chcę być mega znany. Ale nie wiem, czy to jest mój cel.
Co Dominika Mati?
Ej, dobra, szczerze, śmieszny chuj, co?
Nie, bo tu pisze mi jakieś wyzwiska, wiesz.
Mówiłem? Naprawdę, bo ja mam takie wyczucie humoru, kurwa, to jest takie śmieszne, że ludzie dostają hejt, żeby się śmiać, ale to da
No i próbuję zaistnieć w internecie, nie? No. Jutro będzie baza na live'ie.
Absolutnie mi wystarczy.
I będzie trochę live'a, trochę będę nagrywał tego odcinka z bazy, to więc wiesz.
To po prostu załatwię. W te wakacje na maksa mi się przydało być trochę znanym. W te wakacje paliłem jointa w parku.
Trochę tego, trochę tego, nie?
Bo jestem szalonym gangusem.
Ale łapa, czekaj. O, łapa. Żelasta.
I w pewnym momencie się najaraliśmy z chłopakami, poszedł pies sobie zaczął merdać ogonem, my to się ślinicie, no kurwa, ale zajebiście.
<laughs> Żelasta łapa. Pewnie dywan z mógł. Nie, nie ma jeszcze dywanu. Na razie nie ma. Na razie uzbrajam ściany.
Powiedział dziki.
Będę robił wejście. Później dach trochę. To wszystko trzeba związać ładnie.
To był mój Podszedł do nas zdaje znienacka od przodu i zaczął całą rozmowę od słów serwus, przyjacielu.
Mam tam sznur, to można to ładnie przeplość sznurem. A taśmę można zerwać.
Ja mówię, moi przyjaciele nie mówią serwus, nie dam się oszukać.
No fajna paczka, fajna. No, ujebane gumiaki, ale są, nie?
On mówi, serwus, przyjaciel, może cię to zdziwić, ale jestem policjantem.
Się umyje.
Ja mam taki, nie no, typ jest ewidentnie policjantem, w sensie ma mundur na sobie, z radiowozu wyszedł, ma nie do końca rozpisane sudoku pod pachą, w sensie widać, że jest policjantem, nie musi też od razu tego mówić, nie możesz zobaczyć, możesz coś zauważyć, nie powiedziałem, musi od razu wszystko zdradzać, jakby trochę debilem.
A kiedy widzenie u Szweda? O, nie wiem. Zameldujesz się tam? Nie, będziemy tam robić co jakiś czas tam jakieś nocne streamy czy coś, ale to na razie.
Jak to podrywać dziewczynę? Cześć, mam spółę, idziesz do kina? W sensie musisz od razu wszystko.
Na razie musimy to dokończyć. No.
Nigdy bym nie chciał z nim grać w chowanego.
Kacper, weź się ogarnij.
Tam zaczynam liczyć raz, dwa, to jestem za drzewem.
Nie rozumiem tego akurat.
Ja uciekam w swój świat, przestaję myśleć nad tym, że jest policjant przede mną i mam jointa w ręku, ale taka jest rzeczywistość.
Butla ci w szamę?
Mam jointa w ręku, jest policjant przede mną, zaczynam się stresować.
Aha.
Na ogół, jak się stresuję, to palę jointa.
Przeczytałem tytuł live'a, jestem załadowany.
W tym momencie wiem, że by to nie pomogło.
Naładowany, ładuję cały czas telefon.
Więc uciekłem do swojej drugiej taktyki, że jeżeli ktoś jest na mnie wkurzony, to ja po prostu trawię tej osobie komplementy.
Zrobimy tam grilla, pewnie będzie sadził krzaki, pędził
Na zasadzie jak na przykład moja dziewczyna mówi
no, coś tam będziemy robić, no. Na pewno. Będzie live i później go zakończę, zrobię sobie odcinek na kanał
znowu obsrałeś kibel. Ja mam takie, no tak, ale to ma piękne oczy.
No to było chuj śmieszne, nie?
i no i tyle, no.
Dobra. Cześć, sprawdzam, czy Ty, miałem dobre wyczucie, tak, żeby sobie ale to akurat jest nudny fragment.
Może później jeszcze live'a odpalę, no nie wiem. Zobaczymy, jak pogoda będzie dopisywać.
Co jest? Czemu to nie działa?
Rudy się żeni, tak.
A, internetu nie podłączyłem. Dobra, to jeszcze chwilę poczekajcie.
Rudy się żeni. Co oglądasz?
Jeszcze zdążę wam rozkręcić.
I jakby co, to to nie działa, nie? Ale uznałem, że to jest moja jedyna linia obrony, nie?
O czym będzie odcinek?
Że muszę zacząć prawić komplementy temu policjantowi.
Jak se buduję.
Zacząłem mu mówić, że ja kocham policję. Powiedziałem mu, że jak wstaję na działce i słyszę koguta, to mam nadzieję, że to policja, tak mu powiedziałem. Powiedziałem mu, że moje ulubione radio to radiowóz, nie?
Tak, będzie montaż dachu.
Powiedziałem mu, że moja ulubiona menda to komenda.
Masz przyjaciół?
Jedna z najgorszych rozmów, jakie w życiu przeprowadziłem.
No mam ciebie.
Dobre, nie?
Ale w momencie mnie tak słucha i mówi, przepraszam bardzo, ale czy pan jest komikiem?
Nie mam jeszcze królestwa.
Na maksa. On mówi, ale mi głupio, nie rozpoznałem pana. Ja też mu powiedziałem, że go nie rozpoznałem.
<laughs> Sojuszem, ty tylko o Szwedzie.
On powiedział, że bardzo lubi stand-up.
Szwecji, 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 Szwecji.
Ja też powiedziałem, że ludzie lubią policję.
Ja nie mogę.
Dobre to jest. To jest dobre.
20 złotych. Jak wypijesz tego dzika, to obetnij górę puszki, by się lepiej wkładało i wyjmowało karteczki, Franio.
Jo pierdolę. Dziękuję za radę, ale właśnie tak robię.
No.
Dlaczego mi się encoder nie chce odpalić? Co się dzieje, no?
Bąka puściłeś na mnie?
No ale no...
Masz PC podłączone do TV?
O, witamy!
Nie, nie mam. Nie mam PC. No.
Przepraszam?
Ładny masz kolor na ścianie.
No nie gadaj, kurwa, znowu mi internet nie działa.
No widzisz? Ładny, nie?
Ja kupiłem Netflix za 2000 i nie działa znowu pierdolony Już mnie to denerwuje, no.
Taki seledyn. No. Mam dwa kolory. Za sobą mam taki żółć.
Włóż kartę SIM, przecież jest włożona karta SIM.
No. Widzisz, mam dwa kolory na ścianie. Pół tak, pół tak. A wpisz Szwed, co ci mówią geje.
Nie wiem. Nie wykrywa mi karty
Nie będę żadnego Szweda oglądał, nie mam co robić, kurwa.
No za chwilę naprawię się.
Chcesz iść Szweda oglądać, to sobie go włącz.
Coś zrobię. Dobra, wrzuciłem ten żeby działało.
No. Mieszkasz u mamy, że swoją laską? Nie, mieszkam sam.
No nic, no zobaczymy, najwyżej będzie na jednym internecie znowu, nie?
No.
Dobra.
Ale jak chcesz, Aga, to zapraszam, jak nie masz gdzie mieszkać.
Jaki ty jesteś zielony Marcel Debil. Jaki ty jesteś zielony Marcel Debil. Ty myślisz, że to jest IP, na którym możesz mi zainstalować DDoSa. No naprawdę. Jesteś taki głupi, żebym to pokazywał publicznie w internecie. Szykuj się, Franek. Spierdalaj. Będziesz mi straszył.
Jak ty te plakietki zrobiłeś?
Ty kurwa kiedyś kolegę DDoSuj. Na Minecrafcie. Murzyny banuj.
Co, jakie plakietki?
Ten gościu mi pisał o Oppo nowym, żebym kupił zamiast tego Poco, jak dobry telefon.
Jakie plakietki? Już jestem. F5, F5.
Napisz mi jeszcze raz pod wiadomość na Instagramie.
U innych widzów.
Bo zgubiłem cię, a nie pamiętam jaki model dokładnie pisałeś.
Co? Jak u innych widzów?
Ten gość umawiałeś do 1000 zł dobry telefon i obiecywałeś mi, że to jest lepszy od Samsungów i tak dalej.
Nie rozumiem. Mówisz te korony? O korony ci chodzi?
Pod czat.
Dźwięk z kompa i Noalbys.
Już, wiem. A, czekaj. Może być mokre w środku, czy nie?
Stary beka ci do ucha po paprykarz, aha.
Poczekaj, tylko zrobię górę utnę.
Masz już swoją chatę, dzięki na pewno.
No chyba, że tu się karteczka zmieści.
No spoko, to zapraszam. A, o to ci chodzi. No ty też masz.
Nie wiem.
Procz.
Że tu się karteczka zmieści, czy nie?
Jesteś pierwszy w rankingu.
Tak już taki chuj.
Wejdź se najlepsi odbiorcy kanału i będziesz miał siebie i innych. Ja tego nie robiłem, po prostu włączyłem tą opcję.
Dobra, mam. Git?
No.
Chociaż nie, bo będzie niezręczny moment, jak będą gnioty będą próbowały wsunąć, a się nie będzie dało.
Nie, po prostu jak masz nadawanie na żywo, tam masz ustawienia i sobie włączasz ten dodatek, te najlepszy ranking odbiorcy i zdobywasz punkty kanału, po czym je możesz wymieniać na naklejki, plakaty i jakieś tam pierdoły.
Nie może być mokre w środku. Ale o co chodzi z tą szklanką? Jak ze szklanką, człowieku, będę chodził? Co ty wymyśliłeś?
No.
Nie może być... A powiedz, a czemu nie może być mokre? Co za różnica? Przecież ja z tymi karteczkami nie będę, człowieku, nie będę się chował.
Siema, Mati, królu streamów. Siema, siema, siema.
Może będą przez chwilę mokre.
Yo, yo.
Puść kartki się zmarzę.
Kto to jest? Zgadnijcie, kto to jest. Ten aktor.
Kurwa, mądre to jest. Boże, ale mi się nie chce już. Dobra, zmieniam na plecak, nara. I tylko poczekaj, dobrze wyglądam ogólnie?
<laughs> Nie, to nie jest.
Czy nie? Powiedzcie mi szczerze, kurwa.
Masz dzisiaj czas na...
Szczerze mi powiedz.
No to pan.
Nie ma.
No spoko, znajdzie się. Do 20, do 21 mam czas.
Dobra, to jest dobrze. No tak, bo to taki outfit, nie?
Franio, no. Dokładnie.
Dziewczyna jesteś, Laura jesteś, Laura, widziałem, dzisiaj tam byłaś gdzieś.
Franek Złomianek. <laughs>
Dobrze jest czy nie? Chujowo, ale może być. No poważnie się pytam.
O, a tu ma dziki.
2 na 10. Nie mam plamy kału.
On mieszka na Mokotowie Deklu.
Zmień koszulkę, ale ja nie mam innych, no.
A nie, czekaj, Łomian, czekaj.
A ta?
Nie, on nie mieszka na Burakowskiej?
Sorry, że wam to pokazuję, dla niektórych może być coś niefajne, ale ja się nie wstydzę.
Nie, czekaj, bo już mi się pojebało.
Czekaj.
No tak, obok galerii tam mieszka, no. Burakowska? Nie, czekaj, kto? Burakowska chyba.
A teraz?
No spoko, Aga, to wpadaj.
Dobra, która odsłona lepsza?
To czekam na ciebie.
Szara czy biała?
Arkadia, tam jest chyba galeria Arkadia.
Dobrze, inny kolor koszulki.
Naprzeciwko Franka.
Ja pierdolę, ty jesteś...
<laughs> No. Co jemu co jest? Jakieś duszności macie, co?
Czekaj, no ale...
No. A ty, Dajzel, kogo oglądasz? W wolnej chwili.
Działasz? Dobra, jestem. Muszę na szybko już wychodzić, żeby się nie spóźnić. Kluczyki do auta.
Ale tam Melina nie to, co u ciebie.
Czarna koszulka by świetna sylwetkę.
No, Franek to wiesz, to jest masakra po prostu.
Wiem, no ale ja wkurwam właśnie.
Jeśli chodzi o porządek czy coś, to jest kosmos.
Wiem, że perfum, ale poczekaj, najpierw no warstwa wschodnia, przednia.
I am gay i Shony, który zaprasza.
Weschodnia, nie? Mam jeszcze tak, czarną bluzę zapinaną ze Zary.
A, no ja go nie oglądam.
Czarną bluzę bez niczego.
Znaczy oglądam go bardzo mało, ale tak to, żeby go cały czas oglądać, to nie.
Koszulę taką krótki rękaw dubajska. Jakieś szare. Kurwa, szafę mam rozwaloną, bo Majka mi rozjebała szafę.
Nie, jakoś mnie nudzi jego content.
To nawet już nie jest śmieszne, no.
Ale ma porządek, ale ma porządek.
Nie wiem, kurwa, no.
O, Amadi, Amadi, no.
Nie wiem, co ubrać.
I z ciosem, no. Cios.
Boże, no nic nie pomoże.
MRS cios.
Ewentualnie mam takie koszulki czarne, białą mam taką dubajską.
Ale poukładane ubrania.
Ewentualnie mogę założyć spodnie czarne zwykłe, bo nie mam innych, mam tylko rozjebane spodnie długich się ostatnio drapnąłem.
Hejka, co tam słychać? A nic ciekawego.
Nie wyglądasz jak ciota.
Stara bida.
Takie mam spodnie ewentualnie eleganckie.
<laughs> Wyłącz to gówno, Mati.
Dobra, powiedz mi teraz szczerze, jak wygląda?
Czemu? Czemu ich szajkun?
Jest git?
No wydaje mi się chłopak, serio.
Kiedy zamykam serwer, a która już jest?
Tak teraz na siebie patrzę, to wiele ładniej w kamerce wyglądam.
Za 2 minuty. Kiedy stwierdzono u ciebie?
I taki będzie uśmiech tej dziewczyny.
Dobra, Aga.
Taka prośba jest, żeby po prostu mnie ocenić o
Lecisz, nara.